Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Tu Patryk Chilewicz.
Madam.
Witamy Was.
Wy.
C O D O D V I E D.
Zaczynamy od newsika, którego znaleźliśmy na naszej grupie na Facebooku.
Mm.
Grupie, która nazywa się...
Vogule Poland.
Więc jeżeli chcecie sobie poklikać z innymi świrami jak wy, to zapraszamy.
Zapraszamy.
Słuchajcie, rybnik kropka com kropka p l. Wiecie, co to znaczy? Rybnik, jesteście z nami!
Rybnik. Uuu.
Pierwszy incydent kałowy na Rudzie. Już za nami? Brodzik został ogrodzony taśmą. Mamy lato. Oficjalnie.
Oficjalnie rozpacza- rozpaczanamy.
Offici- officially. Officially. Na stronie Mosiru Rybnik możemy natknąć się na taki komunikat.
Brodzik dla dzieci z powodu zanieczyszczenia kałowego nieczynny do odwołania. Za utrudnienia przepraszamy.
Z kolei nasi czytelnicy zauważają, że brodzik został wyłączony z użytku już wczoraj po południu, co oznacza, że do incydentu doszło w pierwszym dniu rozpoczęcia tegorocznej działalności kąpieliska.
Uuu. <laughs> W pierwszym dniu.
Pierwszy dzień, rano, rano po prostu otworzyli i już nie mógł wytrzymać.
Kilka godzin wytrzymali. I ktoś się po prostu przyszedł i zesrał, no.
No słuchajcie, no. Czuję, że to będzie e, wyjątkowe lato, naprawdę tak.
Wyjątkowe lata. <laughs>
To nie pierwszy tego typu przypadek na Rudzie. Od lat e, zmaga się z takimi pro- problemami i jak widać, nie pomagają nawet sporej wielkości informacje o tym, że maluchy mogą korzystać z brodzika tylko w pieluchomajtkach.
Widzisz?
Co?
Mówiłem ci.
Żebym go...
Musisz zakładać pieluchomajtki, jak chodzimy do wody.
<laughs> Nie muszę!
Dodajmy, że na terenie kąpieliska znajduje się też sporo toalet.
Dzięki za info. Nie spodziewałem się.
To dobrze.
Dobrze wiedzieć. Ale i tak się zaczynam do basenu.
Przenosimy się do Lublina.
Lu, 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 lubi.
Lublinu.
Robi hałas.
I przenosimy się też na Donald kropka p l, ponieważ Donald ma dla nas fantastyczną historię.
Lubelska policja poinformowała o zatrzymaniu trzydziestosześcioletniego mężczyzny, który namalował sprayem różnego rodzaju napisy na elewacji budynku posterunku wodnego przy Zalewie Zemborzyckim.
Posterunku wodnego miał jakiś e, konflikt.
Tak. Płetwy.
Może tak właśnie. Albo nie umie pływać.
I po prostu postanowił się zemścić.
Jest ze złości. O, na posterunku wodnym.
Okazało się, że wandal zanotował na ścianie również swoje imię i PESEL. Dlatego namierzenie podejrzanego obyło się bez trudu.
Dlaczego W jakim stanie musisz być, żeby napisać swój PESEL, który nie jest wcale taki prosty? To jest ile?
No.
Z osiem cyfr?
Dużo cyferek w każdym razie.
W sensie zapamiętać i jeszcze to napisać, w ogóle zapamiętać swoją drogą. Chociaż ja znam swój PESEL.
Ja też znam swój PESEL.
Jestem już na tyle stary, że znam swój PESEL. Imię? No to się pochwalić tym może, tak?
Że ma PESEL.
Yo, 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 mam PESEL, nie umiem pływać, ale ja mam PESEL.
Jo, mam PESEL. Ale mam PESEL.
Sprawą zajęli się policjanci, którym pod koniec ubiegłego tygodnia udało się zatrzymać trzydziestosześciolatka, który jest podejrzany o dokonanie zniszczeń. Mężczyzna był już znany policjantom.
Tak.
Jak to zwykle bywa.
Szok, szok i niedowierzanie.
Wcześniej był on brany pod uwagę w sprawie kradzieży roweru, która ostatecznie została umorzona.
Ale mi się nudzi.
Przyznał się do dokonanych uszkodzeń
No trudno, żebym się nie przyznał.
i zamieszczenia na budynku swoich danych, jednak odmówił składania wyjaśnień.
Co tu powiedzieć?
<laughs> Co tu powiedzieć?
Wartość strat oszacowano na kwotę pięciu tysięcy złotych, w związku z tym mężczyźnie grozi do pięciu lat pozbawienia wolności.
Dramat. Dramat, to jest k***a dramat. Co?
Ale to jest takie chore, że jemu grozi do pięciu lat pozbawienia wolności, ale Ryszardowi Rynkowskiemu grozi do trzech.
No. No.
Coś tutaj nie gra moim zdaniem.
No, myślę, że w wielu kwestiach. Dobra, musimy porozmawiać o Labubu. O co chodzi? Jakby kto po prostu nagle z tym wyskoczył i postanowił wcisnąć to wszystkim do gardeł?
Ludzie, opanujcie się.
Ja nie spodziewałem się po prostu, ale słuchajcie, Blanka Lipińska e, zaczyna mówić z sensem. Nie wiem, może to ma te, ten lifting twarzy, e, o czym się chwaliła zresztą, bo ma teraz takie elfie uszy.
Przyszło ostatnio. Tak, tak.
I wiemy też, ile kosztował, bo kosztował sześć cyferek jakoś co.
Tak.
Dużo, no to sześć cyfr już masz.
Ponad sto tysięcy, złe.
Minimum.
No minimum.
No minimum, ale warto było.
Ja miałam bardzo dużo powikłań. No i tu zobaczymy, jak się ta sprawa skończy, ponieważ jedna z wiodących pań doktor w Warszawie zrobiła mi krzywdę. I niestety ta krzywda wyszła na jaw dopiero w trakcie operacji, w trakcie liftingu.
Ścięła włosy na krótko, wygląda bardzo dobrze, naprawdę.
No ludzie mnie obrażają, czuję się obrażona.
Mówi totalnie z sensem.
Rozumiem, dlaczego masz wsiąść po alkoholu do samochodu, jak nikomu nic nie grozi, to ty wtedy grozisz ludziom, nie? Także nie, no dla mnie nie ma żadnej taryfy ulgowej.
I trochę zaczynam się martwić, nie? O co chodzi?
O siebie.
Co się ze mną dzieje?
No właśnie.
Mam zabrane po dwa i pół centymetra skóry z każdej strony. To jest pięć centymetrów, stary, to jest tyle. To jest bardzo dużo.
Mhm.
No bo Blania oczywiście gardzi Labubu, to już nie jest kwestia gustu, tylko po prostu tego samego faktu, w jakiej to jest cenie i że wziął się znikąd i że nagle to jest taki fame jebany, tylko dlatego jadą po nas,
<laughs>
Tak, Damian.
Blanka, Blanka, co ty sądzisz o Labubu?
bo ktoś sobie to przyczepił znane. Jakby who cares?
Jak ty postrzegasz to, że ludzie płacą tyle za tak brzydkie misie?
A czy to nawet nie o to chodzi, że oni potem trzysta
Tu jesteśmy.
Że oni potem trzysta czy pięćset złotych kosztuje jakaś zabawka do torebki. Zobacz, jak niesamowicie łatwo jest manipulować masami. Dla mnie zatrważające. Jedna, druga, trzecia założyła brzydkiego miśka i nagle misiek. Czy do mnie ostatnio firma na Instagramie, nie? Że oni mi wyślą labubu, jak ja to pokażę, ale po co mi to? A ona mówi, no nie wiem, bo to jest popularne. I ja mówię, myślę sobie, seriously, kobieto, ja ci wyglądam jak ktoś, kto brzydkiego miśka do torebki? Chyba bądźmy dorośli, nie wiem. Ja nikogo nie oceniam, niech sobie noszą te miśki. Ja tego nie rozumiem. Za pięć złotych zabawka chińska, obrzydliwka taka, wiesz, kudłata. No trochę plastiku i, i kolejne góry śmieci zaraz.
No bo Blania po prostu też sobie kupiła mieszkanie w Hiszpanii.
Tak, jesteśmy sąsiadkami.
Tak,
Wiesz co, zajęta byłam strasznie robieniem remontów i kupowaniem domów, nie, ostatnio. A teraz będę zajęta cieszeniem się z bratankami tym domem, więc będę miała taki niedosyt twórczy. To wtedy po prostu zrobię film, bo to nie jest jakiś, jakiś rocket science.
jesteśmy sąsiadkami, a jej sąsiadką jest też gościal...
Monika Goździalska.
Monika Goździalska i sobie tam dziewczyny żyją i jest fajnie i w ogóle, więc wiecie, o co chodzi, no, po prostu tak jest.
Ola Ziarek jest moją koleżanką od lat.
Sytuacja, że się pokłóciłyście.
Oli Ziarek nie mogę nazwać swoją przyjaciółką, bo dla mnie przyjaciel to jest ktoś więcej, po prostu.
Dziękujemy wam bardzo za dzisiejsze cokolwiek.
No i do zobaczenia. Pa! Hejka!
Hejka!
Dziękujemy!
Dziękujemy!
A teraz klikacie dalej w następne wideo.
I dajecie nam suba i tutaj macie taki push the button i robicie to w tym momencie.
Koniec tematu.
Do roboty.